Witam Państwa serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Jak obiecałam, dzisiaj będzie dwa przepisy. Dwa przepisy na nalewki, które z jednej strony działają bardzo fajnie na układ nerwowy, wyciszają, usuwają stres, ale z drugiej strony też poprawiają potencję i libido. Dlatego będzie jedna nalewka dla panów, druga nalewka dla pań. I jeżeli chodzi o stosowanie nalewek, to ogólnie to jest jedna z metod medycyny ludowej na wzmocnienie organizmu, na poprawę funkcji wielu narządów. I myślę, że wiele takich nalewek Państwo znacie. Będę wdzięczna, jak w komentarzach napiszecie, które najczęściej stosujecie albo które w ogóle kiedyś próbowaliście. Natomiast przed tym, jak Wam podam dwa przepisy, odpowiem na dwa pytania, które się pojawiły, kiedy w ostatnim filmiku o tym, jak można oczyścić organizm, przede wszystkim jak pozbyć się zaparć, wspomniałam, że będę nagrywać o nalewkach i pojawiło się takie pytanie, czy to jest możliwe, że alkohol będzie pozytywnie wpływał na organizm? Owszem, jest to możliwe pod warunkiem, że używamy go w dawkach leczniczych, a nie przesadzamy z ilością. To wtedy będzie pozytywnie wpływał na nasz organizm. I też trzeba pamiętać, że nalewki, szczególnie nalewki na ziołach, charakteryzują się wyjątkową mocą. Dlatego trzeba do nich podchodzić jak do leku i stosować w niedużych ilościach, w takich, jakie są zalecane. Czasami można je stosować kropelkami, ileś kropli jest wskazane, czasami łyżką, a czasami kieliszeczkiem. Tylko zwracamy uwagę, jakie zalecenia są. Było też takie pytanie, czy ten alkohol jest konieczny, czy nie da się stosować rośliny po prostu w postaci naparów, w postaci herbatek, bo przecież nie każda osoba alkohol może spożywać. Rzeczywiście są takie sytuacje, kiedy alkohol ktoś spożywać nie może. I co mogę tu powiedzieć? Są składniki roślinne, które są rozpuszczalne w wodzie, ale niestety nie wszystkie. I alkohol wypłukuje z surowca takie składniki hydrofobowe, które nie rozpuszczalne w wodzie i w inny sposób po prostu ich stamtąd się nie da wydobyć. Dlatego nalewki mają działanie inne niż wyciągi wodne z tej samej rośliny. I takim przykładem może być dziurawiec, który Państwo na pewno znacie, bo herbatka z dziurawca będzie nam bardzo dobrze działała na układ trawienny, na wątrobę, będzie poprawiać perystaltykę jelit, będzie walczyć z wzdęciami. Natomiast jeżeli chcemy uzyskać efekt wyciszający układ nerwowy, taki odprężający, jeżeli chcemy stosować na depresję lub na normalizację pracy naszych hormonów, no to wtedy dziurawiec spożywa się w postaci takiego ekstraktu alkoholowego. Także To jest istotny moment. Dla osób, które nie mogą stosować alkohol i nie mogą brać nalewki, a na przykład chcieliby spożywać dziurawiec właśnie na układ nerwowy, na wyciszenie, na stany depresyjne, no to w takim razie powinniście korzystać z ekstraktów roślinnych, z ekstraktów z dziurawca, bo ekstrakt to jest bardzo często połączenie tej ekstrakcji wodnej, ekstrakcji alkoholowej, kiedy jest płyn odparowywany. I woda jest odparowywana, i alkohol jest odparowywany, i tylko taki w postaci już proszku ten ekstrakt możemy stosować. Także różne opcje są. Dopytujcie, jeżeli pojawiają się takie właśnie u Was pytania i takie potrzeby. Natomiast teraz o naszych nalewkach. I pierwsza nalewka będzie dla panów. To jest nalewka, która pomaga odprężyć się, usuwa ten nadmiar stresu, którego jest tak dużo, poprawia krążenie, również wspomaga pracę prostaty i będzie też bardzo pozytywnie wpływać na potencję. Jedna z roślin, o niej wspominaliśmy we wcześniejszym filmiku, która będzie właśnie w tej nalewce, to jest wszewłoga górska. To jest roślina silnie pachnąca, taki ma aromat anyżowo-lubczykowy i dlatego bardzo często służyła do aromatyzowania syropów, win, piw, nalewek i różnego rodzaju likierów. I likiery i nalewki z wszewłogi uważano zawsze za afrodyzjaki oraz za środek zwiększający płodność. Owszem, może być stosowany nie tylko dla panów, może być stosowany też dla pań. Natomiast druga roślina, która tu jest, to jest pokrzywa zwyczajna. Przy tym, że korzeń pokrzywy działa bardzo mocnie przeciwzapalnie, wspomaga pracę wątroby i trzustki, a dodatkowo poprawia funkcję gruczołów płciowych. Bardzo fajnie łagodzi przerost prostaty. Dlatego połączenie tych dwóch składników daje bardzo pozytywny, taki całościowy wpływ na organizm mężczyzny. Także fajnie, jeżeli razem połączymy. I jak taką nalewkę zrobić? Co będzie nam potrzebne? 50 gramów rozdrobnionego korzenia wszewłogi, 50 gramów rozdrobnionego korzenia pokrzywy, pół litra wina wytrawnego białego lub czerwonego według uznania, lub można użyć mocniejszy alkohol, na przykład rum, chociaż niekoniecznie rum, po prostu alkohol 50-60%, pół litra alkoholu. Mieszamy to wszystko w szklanym pojemniku, w butelce, odstawiamy na jeden miesiąc, po czym trzeba to przecedzić. W ciągu tego miesiąca bardzo fajnie, jeżeli raz na jakiś czas będziemy potrząsać tą butelką, żeby wszystkie składniki bardzo dokładnie tam się wymieszały, żeby ten alkohol mógł jak najmocniej wyekstrahować te wszystkie składniki biologicznie czynne z naszych roślin.
Zażywa się to 1-2 razy dziennie przez 7-10 dni. Przy tym, że jeżeli zrobimy na winie, to spożywamy po jednym kieliszku 2-3 razy dziennie. A jeżeli to będzie mocniejszy alkohol, to po jednej łyżce i najlepiej wtedy dodawać do wody. Nie czysty alkohol spożywać, tylko wziąć 100 ml wody, dodać tam łyżkę tej naszej nalewki i w taki sposób spożywać. Kolejna nalewka będzie dla naszych pań. Bardzo fajnie wycisza układ nerwowy, obniża poziom stresu, normalizuje pracę hormonów i stymuluje libido. Dwa będzie też bardzo fajnych zioła, jeden z których to jest pochrzyn włochaty. Korzeń tej rośliny jest znany jako afrodyzjak dla kobiet, natomiast dodatkowo bardzo fajnie normalizuje pracę hormonów kobiecych. Także nie tylko jeżeli jest z libido jakiś problem, trzeba stosować. To się stosuje po to, żeby organizm kobiety jak najdłużej był w takiej homeostazie, żeby utrzymywać tą młodość swoich gruczołów płciowych. Poleca się przy problemach z miesiączkami, poleca się przy problemach z menopauzą, a nawet przy endometriozie. I druga roślina to jest liść damiana. Bardzo fajnie działa na libido, na wyciszenie i na odprężenie. I nalewka wygląda tak. 50 gramów rozdrobnionego korzenia pochszynu, 50 gram rozdrobnionego liścia damiana, pół litra alkoholu, najlepiej 45-50%. I później po przyrządzaniu tej nalewki ona przez 2 tygodnie co najmniej powinna stać, trzeba ją oczywiście mieszać, dobrze jeżeli codziennie. Później przecedzamy i stosujemy. Natomiast tu jeszcze chciałam zwrócić uwagę na alkohol, że te wszystkie procenty nie są przypadkowe. W zależności od tego, jakie rośliny wykorzystujemy, to fitoterapeuci dobierają odpowiedni procent alkoholu. On nie jest przypadkowy, bo jeżeli będzie za słaby alkohol do konkretnego zioła, może nie wyciągnąć nam te składniki, nie wyekstrahować te składniki biologicznie czynne. I jeżeli będzie za mocny alkohol, to może zadziałać w ten sposób, że nam zniszczy niektóre składniki aktywne. Także na to też zwracajcie uwagę, bo wiem, że niektóre osoby lubią sobie poeksperymentować i można oczywiście jak najbardziej różne zioła eksperymentować, próbować, natomiast zwracajcie uwagę na takie konkretne zalecenia dotyczące, jakie rośliny z czym warto łączyć i jednak jaki alkohol warto stosować. Jeżeli chodzi już o sposób stosowania, to 30 kropli 3 razy dziennie i też dodawać do wody. Żeby było prościej, bo z tymi kropelkami jak to jest, bo też czasami Państwo pytacie, jak komuś polecam takie nalewki. Wymierzcie sobie, bo na przykład 30 kropli w moim przypadku u mnie w domu to jest mała łyżeczka, taka jak do herbatki. Wy sobie weźcie i po prostu jeden raz wypróbujcie, ile w waszej łyżeczce się zmieści, bo to są jednak różnice takie dość, dość znaczące. Kiedyś na przykład stołowa łyżka była taką miarką w kuchni. Pamiętacie te czasy? Stołowa łyżka, były łyżki takie duże, głębokie, to zawsze było 20 ml. Teraz z trudem się znajdzie łyżka 20 ml, najczęściej 15, albo czasami nawet 10. Te łyżki stały się takie płaskie. To samo dotyczy małych łyżeczek. Trudno powiedzieć, czy u Państwa też tak będzie, ale ja sobie wymierzyłam. Moja łyżeczka do herbatki to jest 30 kropelek. Wiem, jak to wygląda, wiem, ile takiej nalewki na łyżeczkę później trzeba nalewać, żeby cały czas tym kroplomierzem sobie nie wymierzać 30 kropli, tak jest znacznie prościej. I to tyle te dwie nalewki, które chciałam Wam przedstawić. Oczywiście nie mogę nie powiedzieć, że informacje na moim kanale to są tylko takie wideo informacyjne, to nie są jakieś zalecenia medyczne. Jeżeli Państwo macie problemy zdrowotne, skonsultujcie się ze swoim lekarzem lub fitoterapeutą. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę, będę bardzo wdzięczna za Wasze komentarze. Jeżeli filmik się podobał, udostępnijcie innym osobom i napiszcie też, jakie nalewki lubicie i jakie nalewki robicie. Dzięki Wam wielkie, życzę zdrówka. Do zobaczenia, z Wami była Natalia Samarec. Udostępnijcie filmik znajomym.